Jesteśmy w Gandia Centrum. Czwarte piętro bez windy. Mieszkanie po totalnym remoncie z pełną nową instalacją wodną, elektryczną, zasilanym pięć przecinek cztery kilowata, nową łazienką, nową kuchnią. Wszystkie ściany, podłogi, instalacje, wszystko nowe, nowe. Kuchnia, wszystko zostaje tak jak jest z wyposażeniem. Balkon, klimatyzacja. Wszystkie meble, tak jak już mówiłem, zostają. Trzy sypialnie, kuchnia, łazienka, salon. I to wszystko sto dwadzieścia osiem tysięcy euro.